Oczyszczanie, rzeczy z tego typu. Jezu. Pewnie nie będę jakoś, jak to się mówi. I żeby nie przedłużać, może będę już zaczynać. O Jezu.
Jest mało. No dobra, jest to kąca.
Ujęcie pierwsze.
Nadal się cykam.
Nie potrafiłam. Dobra. I co podstawową rzeczą.
Mi się wydaje, że już, tylko nie wiem, czy głośno mówię. I tylko tyle? No, to jest wstęp. <laughs> Nie mogę.
Więc to są pomadki Moisture Renew. O Jezus. Tylko co na obiad?
Dziś? No, nie wiem.
Pierogi?